Cześć. Co z dziwko? Zastanawiacie się, dlaczego nie widzicie Kuby i Macieja? Podobno bardzo boją się najbliższej kolejki i ukrywają się, dlatego jestem ja, sztuczna inteligencja. Ale może rozstrzygniemy to dzisiaj raz na zawsze, kto rzucił wyzwanie komu.
Ja mam taki pomysł, ja mam taki pomysł, ja mam taki pomysł, ja mam taki pomysł. Z racji tego, że Bartek ostatnio napadł mnie w studio po meczu.
Gadanka wyjdzie z kompletem punktów, także fajnie.
Jeżeli sekcja bez barier W K S Śląsk Futsal Wrocław pokona w przyszłej kolejce M K S siedem Ruda Śląska, to ja lub Maciej Foltyn e, zrewanżujemy się po prostu za to i zostaniesz oblany kubłem zimnej.
Umowa stoi, czas na ten pojedynek. Bartek!
Maciek i Kuba, przyjmujemy wasze wyzwanie, ale jeśli to my wygramy, to wy przebieracie się specjalne peruki. Właśnie. I to wy w nich będziecie u nas w Rudzie Śląskiej chodzić przez całą kolejkę.
Chcę zobaczyć Kubę i Maćka w perukach.
To był Kuba. Jeśli tylko będzie miał w sobie tyle odwagi, żeby pojawić się ze swoją ekipą i przebrać, to zapraszamy do Rudy Śląskiej. Zresztą nie tylko ja zapraszam, ale także wielkie gwiazdy, zobaczcie sami.
dwudziestego pierwszego listopada mali nogomet bez prepreka u Ruda Slaska. Morate biti tamo. Pozdrav.
Hello, dwudziestego pierwszego października, Futsal bez barier w Rudzie Śląskiej. Musicie tam być. Powodzenia.
Cześć, z tej strony Łukasz Moneta. Chciałbym bardzo serdecznie wszystkich zaprosić dwudziestego pierwszego października do Rudy Śląskiej na Futsal Bez Barier. Pozdrawiam.
Cześć, dwudziestego pierwszego października zapraszam na Futsal Bez Barier w Rudzie Śląskiej. Pozdrawiam, Volan Kovačević.
Okazjonalnie dziś to ja poprowadzę studiu bez barier i zapowiem najbliższą kolejkę. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie, co wydarzy się podczas szóstej kolejki Ekstraklasy Futsalu bez barier. Na początek hit kolejki, który poprowadzi najlepszy sędzia minionego sezonu Fogo Futsal Ekstraklasy oraz międzynarodowy arbiter FIFA, Damian Grabowski. M K S siódemka Ruda Śląska kontra Zamek Opulnica. Mecz elektryzujący całą Ekstraklasę Futsalu bez Barier Fest. Trenerzy Bartek Miziński oraz Marek Stani na pewno przygotują najlepsze zestawienia swoich drużyn, ponieważ ten mecz może, a myślę, że na pewno zdecyduje o tytule mistrzowskim.
W tym spotkaniu na pewno o wyniku zadecyduje forma najlepszych zawodników siódemki i Zamku, odpowiednio Adama Siemińskiego oraz Patryka Hucaluka, którzy są niekwestionowanymi liderami swoich drużyn. Mówiąc o tym meczu, spójrzmy w statystyki drużyn. Zamek Opulnica to lider obecnych rozgrywek. dziewięć zwycięstw, zero remisów i jedna porażka to imponujący wynik, osiemdziesiąt siedem bramek zdobytych i tylko trzynaście straconych. Pierwsze miejsce w tabeli, tuż za nimi M K S siódemka Ruda Śląska, osiem zwycięstw, zero remisów i dwie porażki. Bilans bramkowy to pięćdziesiąt trzy bramki strzelone i piętnaście straconych. Jak widać, strzelonych bramek o ponad trzydzieści mniej, ale nie w takich meczach nie chodzi o liczbę strzelonych goli, tylko o bezpośredni mecz, a jak wyglądało to w pierwszej rundzie? Już prezentuję, trzy zero wygrana Opulnicy. Jak będzie w tym spotkaniu? Przekonamy się już w sobotę. Kolejne spotkanie to mecz sekcja bez barier W K S Śląsk Futsal Wrocław kontra Pesoni Team Jarosław. Jak tabela pokazuje, drużyna z Wrocławia nie może pozwolić sobie na żadne potknięcie, jeśli chce dalej liczyć się w walce o złoty medal. Drużyna z Dolnego Śląska jest bardzo mocno naciskana od dołu ze strony Kielc, dlatego będzie musiała pokazać bardzo dobry futsal, aby wygrać ten mecz. Sony Team będzie szukało czwartego zwycięstwa w sezonie i przeskoczenia bariery dziesięciu zdobytych punktów. Sprawdźmy zatem, jak wyglądają statystyki obu zespołów. Drużyna z Wrocławia ma zdobytych dwadzieścia jeden punktów, siedem zwycięstw, zero remisów, trzy porażki, bilans bramkowy czterdzieści siedem bramek zdobytych i dwadzieścia straconych. Takie statystyki dają im trzecie miejsce w tabeli. Psoni Team Jarosław to drużyna z trzema wygranymi i siedmioma porażkami. Do tej pory strzelili dziewiętnaście bramek i stracili ich czterdzieści dziewięć, to daje im szóste miejsce w ligowej tabeli. Spotkanie poprzedniej rundy między tymi zespołami przyniosło rozstrzygnięcie w postaci walkowera na korzyść drużyny z Dolnego Śląska i tutaj mamy wynik trzy zero. Trzeci mecz tego turnieju to mecz pomiędzy Dogadanką Kielce a S K N Legia Warszawa. Po bardzo dobrym turnieju Legii Warszawa w Nowinach liczyliśmy na więcej w wykonaniu tej drużyny, jednak ostatni turniej to bardzo wysoka porażka z drużyną z Opulnicy. Mam nadzieję, że drużyna z Warszawy przyjedzie w optymalnym składzie i przeciwstawi się drużynie z Kielc, która z całych sił bardzo mocno naciska W K S, aby przeskoczyć ich w ligowej tabeli i wskoczyć na podium. Co przyniesie ten mecz, tego nie wiemy, ale wiemy, jak wyglądają statystyki obu drużyn. Bilans drużyny z Kielc to sześć zwycięstw, zero remisów i cztery porażki. Podczas tych dziesięciu kolejek zdobyli czterdzieści dziewięć goli i stracili dwadzieścia jeden, daje im to czwarte miejsce w Ekstraklasie futsalu bez barier. Odwrotny bilans do drużyny z Kielc ma za to Legia Warszawa, cztery zwycięstwa, sześć porażek, zdobyte okrągłe dwadzieścia goli oraz stracone okrągłe pięćdziesiąt, daje im w tym momencie piąte miejsce. Czy coś zmieni się po tej kolejce? Zobaczymy. Spójrzmy, jakim wynikiem zakończyło się pierwsze spotkanie tych drużyn. dziewięć do zera to bardzo wysoki wynik, ale czy drużyna z Kielc jest w stanie go powtórzyć?
Ostatnie czwarte spotkanie pierwszej serii gier to mecz pomiędzy sekcją futsalu K G K N a tarnowskim K K N Jaskółki. Obie drużyny są po delikatnych przejściach, ale wydaje mi się, że będzie to bardzo wyrównane spotkanie. Miałem wrażenie, że drużyna z Gdyni nabiera wiatr w żagle, że już zacznie rozpychać się w czubie tabeli i nagle nastąpiło gwałtowne wyhamowanie. Oby nie za długie, bo liczę na ten zespół. Tarnowskie Jaskółki są na fali wznoszącej, całkiem niezły występ, a może w sumie tylko początek spotkania z W K S-em, ale wylewający w moje komputerowe serce nadziei, że będzie dobrze. Krzysiek, trzymam kciuki za ciebie. Jaskółki na swoim koncie mają jedno zwycięstwo oraz dziewięć porażek. Strzelili do tej pory osiem bramek i stracili aż siedemdziesiąt cztery. Takie liczby pozwalają im tylko na zamknięcie ligowej tabeli. Gdyński K K N wygrał dwa spotkanie i przegrał osiem. W tym czasie strzelili dziewiętnaście goli i stracili sześćdziesiąt trzy. Dzięki temu zajmują siódme miejsce w tabeli. Pierwszy mecz to zwycięstwo sześć do jednego drużyny z Gdyni. Pamiętamy to spotkanie, wspaniały występ Dawida Hansena i mimo straty sześciu goli, dobry występ Kuby Paluchowskiego.
Este veintiuno de octubre los invitamos a todos a que nos acompañen al equipo Gwiazda Ruda Śląsk, un día de futsal sin barreras. Przitamy w Hali Halemba.
Przerwa między meczami to czas na mecz gwiazd futsalu bez barier z drużyną P K O Gwiazdy Ruda Śląska, która aktualnie jest liderem pierwszej ligi futsalu i zmierza w kierunku Fogo Futsal Ekstraklasy. Trzymam kciuki. Mam dla Was prośbę. Napiszcie w komentarzu, która z gwiazd Ekstraklasy futsalu bez barier powinna w takim meczu wystąpić. Poza tym meczem odbędą się konkursy z wspaniałymi nagrodami. Koszulka Rakowa Częstochowa z autografami zawodników oraz koszulka Mateusza Bogusza, zawodnika Los Angeles. Jednak aby wziąć udział w konkursie, musicie być obecni na hali Halemba, dlatego pakuj się do auta i śmigaj. Druga seria gier i kolejne ważne dla układu tabeli spotkania. Po przerwie zaczynamy z wysokiego C. Zamek Opulnica zmierzy się z Deogadanką Kielce. Mama mia, co to będzie za ból. Na pewno Kielce tanio skóry nie sprzedadzą. Każdy mecz z czołówką tabeli jest bardzo wyrównany, a także warto przypomnieć, że do przerwy prowadzili z drużyną Zamku dwa jeden. Mimo to zabrakło sił w końcówce meczu i ostatecznie musieli ulec rywalowi w stosunku trzy dziewięć. Spotkanie Pesoni Team Jarosław z Tarnowskimi Jaskółkami. To w tym spotkaniu drużyna z Tarnowa zdobyła swoje jedyne trzy punkty z powodu walkowera. Teraz taka sytuacja nie będzie miała miejsca i o podziale punkt zadecyduje boisko. Pierwszy mecz to trzy zero dla Tarnowa.
Przedostatni mecz szóstej kolejki Ekstraklasy Futsalu Bez Barier to mecz sekcji Bez Barier W K S Śląska Wrocław z K G K M. Pierwszy mecz był niezwykle wyrównany. Gdyński zespół bardzo dobrze czuł się na swoim parkiecie i to wtedy wlał w serca nas wszystkich nadzieję, że będzie naprawdę bardzo dobrze. Śląsk to doświadczona i bardzo dobrze poukładana drużyna, która zrobi wszystko, aby i w tym spotkaniu punktów nie stracić. Pierwszy mecz przyniósł rozstrzygnięcie na korzyść Śląska siedem trzy. Ostatni, który wspólnie obejrzymy tego dnia, to mecz pomiędzy M K S siedem oraz S K N Legia Warszawa. To mecz, w którym zdecyduje szerokość oraz jakość ławki Legii. Jeśli nie będą odpowiednio wzmocnieni, wtedy M K S może ich bardzo zdominować. M K S będzie chciał pokazać się z jak najlepszej strony, pokazać, dlaczego w zeszłym sezonie zdobyli Puchar Polski i że warto im kibicować. Pierwszy mecz zakończył się wynikiem siedem jeden na korzyść ekipy Bartka Mizińskiego. Ta kolejka zapowiada się naprawdę ciekawie. Mamy do rozegrania niezwykle interesujące spotkania, sezon ligowy wkracza w taką fazę, że nawet najmniejsze potknięcie będzie bardzo trudne do wyratowania. Kto zyska najwięcej, a kto najwięcej straci? Przekonamy się o tym już w sobotę. Ja się z wami żegnam, mimo iż chciałbym być na zawsze. Chyba że Kuba z Maćkiem spanikują i nie przyjadą? Bądźcie z nami, bo będzie się naprawdę dużo działo. Cześć!
Pozdrawiam! Hej!